Dzień dobry widzowie, witajcie. Dawno nie było Mustanga, ale niedługo info o tym, bo trafi do jednego z widzów. Więc dam wam znaka w innym odcinku. A na razie za długo postał i akumulator padł <laughs> i nie mogę go odpalić. Więc jest lekki przyp. Ale mamy boosterek, bo dzisiaj on leci do detailingu. Bo niedługo zobaczycie, pewnie reklamy wam się pojawią albo inne rzeczy. Będziemy jutro nagrywać różne rzeczy. Jak działa booster? Tu, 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 tu. Nigdy tego nie używałem. Za cholerę nie wiem, jak to się używa. Plusik i minusik. Już? Odpalaj. Jeszcze nie chyba.
Musisz kliknąć tam coś na pewno.
Nie wiem, czy mnie słychać. Zanim go rozdamy, to jeszcze przejdzie cały serwis, taki ogólny, ogólny. Zmieniamy spoiler, zobaczycie to w innych odcinkach. Ale dużo się tu jeszcze zmieni w nim. Pali od strzała. <laughs> Wiecie, co jest najgorsze? Że jest -4, ja mam nowe letnie. Ale zanim jednak przejdziemy dalej, partnerem dzisiejszego odcinka jest Cashify, która umożliwia nam inwestycje w wielu płaszczyznach. A do tego, co najważniejsze, jest to polska marka. Polska górą! Możecie z nią zainwestować w kryptowaluty, metale szlachetne oraz nieruchomości. Tak jak ja właśnie w swoją zainwestowałem, ale o tym będzie w innym odcinku. Na razie wam nie zdradzam, bo kupiłem swój pierwszy dom. A do tego wszystkiego Cashify oferuje nam darmowe szkolenia edukacyjne. Cashify to przede wszystkim sieć stacjonarnych kantorów kryptowalutowych, w których bezproblemowo możesz sprzedać lub kupić kryptowaluty za gotówkę. Kantory Cashify są dostępne w całej Polsce, a możecie zobaczyć lokalizację tutaj. Kod GUWER daje Ci zniżkę na wymianę w kantorze, a regulamin promocji znajduje się w opisie pod tym filmem. Na mapie są punkty zaznaczone dwoma kolorami. Te złote to kantory, w których spotkasz przedstawiciela Cashify, który pomoże Ci w całym procesie wymiany. Te czarne to kryptomaty, czyli takie kryptowalutowe bankomaty. Już w ciągu kilku minut możesz wymienić w nich kryptowaluty na gotówkę lub odwrotnie. Wiele z nich znajduje się w miejscach otwartych 24 godziny na dobę, czyli możemy skorzystać z nich też w nocy. Boisz się inwestować w kryptowaluty, bo uważasz, że są zbyt ryzykowne, dlatego jest Cashify.gold. To sklep, dzięki któremu możesz zainwestować w metale szlachetne, złoto, srebro, platyna i nie tylko. Cashify Gold znajdziesz również zegarki znanych marek takich jak Rolex czy Cartier. Jeżeli jesteś zainteresowany jednym z powyższych tematów, o których mówiłem, wpadnij na jedno z darmowych wydarzeń, które Cashify organizuje w całej Polsce. Eksperci, prelekcje, networking, a do tego piwko i jedzonko za darmo. Wbijaj na cashifam.pl i znajdź wydarzenie dla siebie w Twoim mieście. Dlatego jak widzisz, nie potrzebujesz dużo siana, żeby zacząć je inwestować. Jeżeli chciałbyś zainwestować w kryptowaluty lub inne, Najlepiej na cashify.eu, link w opisie, więc wbijajcie, używajcie kodu GUWER, a ja zapraszam Was do oglądania dalszej części filmu. Pierwszy challenge, podjazd pod górkę z garażu dla Mustanga. Ale jest solone, posolone. -4, ale posolone, dobrze. Test hamowania, uwaga. Klej, kurde. Dobre letnie, lepsze niż chuj zimowe. Powiem wam. Wiecie co, ja się jaram, że to w końcu trafi do jednego z widzów. To jest mega sztos. A ja nie bójcie się. Myślicie, że pewnie już nie będzie żadnego auta fajnego. Ja coś kombinuję, ale nie mogę mieć tyle aut, bo są mi totalnie niepotrzebne. Kiedy ja będę nimi jeździł? A wiem, że Mustang już poszedł w odstawkę, więc i tak będzie stał w odstawce. Dlatego Mustang leci dla widza. Ale to info za jakiś czas, już w sumie tyle do akcji brakuje, bo dokończamy wszystkie sprawy załatwiać. Ale to nie będzie sam Mustang, bo to będzie jeszcze Stargwark z Mustangiem, słuchajcie. Będzie do rozdania i niedługo dam wam wszędzie info na Instagramie, na TikToku, tutaj na YouTubie film wleci cały. Opowiem wam, co tutaj było robione i tak dalej. No i trzeba go przez ten czas jeszcze dopieścić, że tak powiem, wszystko. Ale gość... Nie, w sumie nie ma takiej złej przyczepności. Powiem wam, myślałem, że będzie gorzej, ale jakoś to jedzie. Jakoś się odpycha. Trochę śliży. Oddajemy go na detailing, do nagrywek. Zobaczycie, dawno go czystego nie widziałem. Jest normalnie cały w kurzu ten Mustang. No bo stoi i nic więcej. Tak naprawdę ja go nie używałem teraz przez dobre parę miesięcy. W zimę nim w ogóle nie jeżdżę, bo jest garażowany cały czas. Stoi sobie zazwyczaj w garażu i nie jest używany, no bo w zimę Mustangiem nie fajnie się jeździ. Kto jest właścicielem Mustanga, ten wie. Ja teraz busem cały czas jeżdżę, ale kombinuję coś dla was, żeby był content. Po Mustangu obiecuję, że wleci coś fajnego, że nie będziecie żałować, że o, Mustanga nie ma, ojeju, no, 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 Mustang poszedł. Zobaczycie, będziecie się jarać, bo ja spełnię swoje marzenie. Mustang to nie jest moje marzenie, szczerze. Znaczy było kiedyś. Tak, ale marzenia idą o półkę wyżej. Na pewno nikt się tego nie spodziewa, co chcę odwalić i nie wiem, czy mi się uda, szczerze, ale mam nadzieję, że spełnię swoje kolejne marzenie i to już jest takie naprawdę wysokie marzenie z dzieciństwa, można powiedzieć. Jak to się uda, to widzowie, przewiozę was. <laughs> Przewiozę was na pewno. To musi być. I to naprawdę będzie sztos. Nie będziecie żałować tego, że Mustanga z nami nie będzie, bo będzie nowy projekt, w którym za bardzo nie będę chciał dubać, bo tam już jest dobrze. Tam jest dobrze w tym, co chcę kupić, zrobić. Znaczy, robić za dużo to ja nie chcę.
<laughs> Można by wyjechać w jakiś dzień poupalać Mustanga. Co wy na to, widzowie? Dawno go nie było i teraz powróci content z Mustangiem. Lecą też grube nagrywki z D2 Shotsem, bo jutro właśnie zaczynamy, dlatego ja tego umyć. Idziemy go oddać na detailing, tymczasem idziemy zrobić zakupki. Nikola będzie wybierać mi ciuchy, słuchajcie. Ubierze mnie po swojemu, bo ja zawsze mam luźną bluzę, bo lubię, bo jest wygodnie i spodnie. Dobra, widzimy się na detailingu i idziemy na shopping! Ostatnie chwile z Mustangiem, jak się czujesz?
Jest mi przykro.
Czemu?
Nie wiem.
A zobaczysz, jak zobaczysz nowe autko po tym.
A nie, bo ja jestem po prostu sentymentalna.
A ja to dla mnie rzecz. Co na bicie? Co na słuchawie?
Co słuchaj?
Vivaldi?
Kotek pije mleko, kotek pije mleko.
<laughs> Dobry beat. Let's go. Patrzcie, tą kierownicę w ogóle jest zrobiona. 1L1P, to jest auto. A nie. Kurde, ludzie się cały czas zawsze patrzą na to, jak usłyszą silnik. A możemy zrobić... I klapki nam się otworzyły. Yeah. Te klapy, ten air ride, to wszystko to jest sztos. <laughs> I oczywiście blow-off, który nam spuszcza powietrze z turbiny i wydaje piękny dźwięk. Dobra, jedźmy już. Zakupki! Lubi?
Zamarzam.
<laughs> Zmarzła, musieliśmy dojść do Magnolii. Let's go. Niki wybiera spodnie, zaraz zobaczycie wszystko w przebieralni, jak założę.
Wszystko, co słyszę, to jest gejowe.
<laughs> No bo są gejowe niektóre.
Gejowe.
Tak wybierasz taki kolor niebieski jasny, mi się nie podoba. 4. 4. Let's go. Małe to krótkie. Powinno być dłuższe. XL trzeba. A pokaż XL-kę jeszcze.
Nie, wyglądasz w tym źle. Powinieneś mieć mniejsze spodnie.
Mniejsze? To są M-ki.
Chyba tak. Wyglądasz jak kupa czekolady.
Czyli to nie.
Może to przez tą fryzurę.
Nie. Numer 2. A dziwnie w tym jest.
Nie, coś tu jest ewidentnie nie tak.
No to. Wszystko.
Nie, tak góra jest spoko.
<laughs> Góra? Spodnie może zmienię, czekaj.
Weź się uczesz.
Jest lepiej? Nie wiem, w którą stronę.
Czy to są te same spodnie, co ci właśnie chciałam przynieść?
Chyba tak. Nie, trochę ciemniejsze. Czy nie?
No.
To są ciemniejsze. Ale to są git spodnie chyba, nie? Są spoko.
Te nogawki jakieś dziwne. Nie wiem, muszę się przemyśleć to. Załóż te.
Te?
Mhm.
To są takie same, tylko ciemniejsze.
Nie. Nie.
Te wąskie. Jak leggings.
Chyba lepsze są. Pokaż, zaprezentuj się.
Co to za outfit?
Miałam 40 sekund na to, żeby Nikola, gdzie ty jesteś?
No bo stoję tu jak głąbiusz.
Więc wzięłam pierwsze lepsze po prostu, co mi wpadło w ręce.
Szybki outfit. To jest outfit na Maxa montażystę, bez kitu. <laughs> Tak. Tak. Zmontować ci jakiś film, wariaciku? To jest stylowa na Maxa montażystę. No nie powiesz, że nie.
Nie.
No jak nie, kurde. Max montażysta 1 do 1.
Zdejmij to futro.
Za krótkie to.
Ty jak lumpek taki stoisz, Boże. Koszulka jest spoko.
Ta eskę mi... <laughs> Mówię ci cały czas, że elki. A ty mi eskę przynosisz.
Bo lepiej wyglądasz w mniejszych rzeczach.
No, widzisz, że nawet nie mogę zapiąć rękawa. Patrzcie, ile ona mi tego przyniosła teraz. I poszło na szmaty. 1200 zł. Tragedia. A jeszcze buciki. Mam pomysł na buty. Zakupy zrobione. Wracamy. 10 minut drogi. Milion kilo. Nie wiem, ile to waży, ale jest sporo. Chłopaki już skończyli tam autko dopieszczać, więc petarda. Zaraz zobaczymy, jak sobie poradzili z tym brudasem, który stał zakurzony cały. <laughs> Ale pewnie będzie sztos, coś czuję, bo widziałem chłopaków na Instagramie, że nieźle sobie tam działają. Jakieś Ferrari robili i tak dalej. Teraz Mustang na white body. Tam trochę rzeczy jest do zrobienia jeszcze, więc to z czasem będziemy robić wszystko, żeby widzu dostał eleganckie autko. Gotowe do jazdy. Pierdziele, nie mam już siły. A ty jak tam?
Zimno.
Odmarzłaś?
Tak.
Zajebiście ogarnięte, proszę pana. Zawsze mi się po detailingu podoba auto, bo wygląda jak nowe, z salonu by wyjechało. To jest sztos, zobaczcie. Jak błyszczy, już kurzu nie ma.
Jeszcze trochę roboty i będzie
<laughs> Jeszcze trochę, wyczernione felgi. Sztos. Przed oddaniem jeszcze na pewno wpadnę, zanim go stracę, że tak powiem. <laughs> Ale jest git, sztos. Szybkie przebiteczki.
Powiem wam, że jest tak czysty teraz pięknie, błyszczy cały, że szkoda mi nim wyjeżdżać. Serio. <laughs> Mogę wam śmiało polecić tu chłopaków z Wrocławia. Crystal Detailing. Jak sobie wpiszecie, to w Google wam wyskoczy. Bo ja tu z Google Mapsa dojechałem, w sumie niedaleko miałem, więc spoko. Można powiedzieć, że blisko z każdej części Wrocławia. I chłopacy polerują lampy, wszystko robią, folie, PPF-ki, dosłownie wszystko, więc polecanko. Patrzcie w ogóle to. My się wybraliśmy do galerii. Tu jest biuro, jest plejak. <laughs> Więc jak sobie czekacie na auto, możecie sobie pykać w plejaka. Ostatnio mówiłeś, że był klient, tak?
No.
I co? On
No właśnie nie chciał już iść do samochodu i opuścić biura, bo miał skończyć misję w Call of Duty.
<laughs> grał w Call of Duty, auto gotowe, ale jeszcze musiał dokończyć, więc został. Sztos, nie będziecie się nudzić na pewno. Zajebiście, przed chwilą się dowiedziałem, bo nie byłem tu w biurze. Zostawiłem auto i uciekłem do galerii. A jakbym wiedział, to bym chyba został. <laughs> No jesteśmy w domu, słuchajcie, zostawiliśmy Mustanga tam w detailingu, ponieważ jutro będą nagrania z Wygrywando, które będą na reklamach i tak dalej, więc od razu tam zaczniemy, bo bardzo ładne światło jest i fajny klimacik, spodobało mi się mega.
Powąchaj.
Polecanko. Co?
Dostałam pod choinkę takie pachnące pachnidło dla mnie.
Od Mikołaja?
Tak.
Fajne. Dobra, trzeba to rozpakować i widzom pokazać wszystko w sumie, co kupiłem. No dawaj.
Zapraszam na unboxing.
<laughs> Unboxing?
To mój Louis, to nieważne. W McDonaldzie wróciły kupony na papierze?
Na papierku? Też dawno.
Nie, aplikację zrobili i nie było wcześniej.
Wcześniej też już wróciły. A i to, i to.
I mamy tak. <clears throat> Elegancko tego, patrzcie.
Koszula elegancka.
Biała koszula, klasyk, każdy powinien mieć.
Odcinaj od razu te. Ja wezmę nożyczki. Czekaj. Trzeba odcinać metki, bo tu tyle metek, zaraz zobaczycie, ile metek będzie.
Taka tania?
Ile?
49 zł.
Serio?
No.
To czemu wszystko wyszło 1200 zł? Ale w sumie są dwie torby pełne, więc to...
No jest mega wciul dużo tego.
No.
To każdy powinien mieć w swojej szafie.
No i mam.
No i masz.
Pokaż, co tu jeszcze dla Kubusia wymyśliłaś.
Kilka koszuleczek. Taka ładna. O, koszuleczka.
Elegancka.
Troszeczkę ciemniejsza.
<laughs> Ale taka sama, tylko inny kolor. Ja lubię ciuchy bez logotypów, więc staram się wybierać tak, żeby było bez. Chyba że jakieś mi się spodoba logo po prostu z wyglądu. To jest spoko. Nikola w mojej bluzie cały czas śmiga, patrzcie. Zabrała mi mojego misia, bo to jest misio.
Jest cieplutkie.
No ona jest turbo ciepła ta bluza.
Kolejna
Ja się w niej pocę zawsze.
49. Ta jest mega ładna i czuję taki ma fajny materiał, zobacz. Taki grubaśny.
No gruba. Musisz głośniej mówić, wiesz? Tak jak na mnie krzyczysz, tak mów.
Teraz mamy czarną z kołnierzykiem.
<laughs> A nie aż tak. Ej, tej nie przymierzałem nawet, szczerze.
No i na pewno ona będzie średniowa.
Pokaż, włożę ją.
Ale Nieważne.
Ile kosztowała?
Nieważne.
75 zł za to? I nie wiadomo, czy to jest dobre? Potrzymaj. Ja to muszę wsadzić na siebie.
Gapisz się na bebech? Ciągle gapisz się na bęben, mogę ci go dać. Jezu, nie rób tak! Jezu! Jak taki wujek.
<laughs> Chodź malutka na kolanko do wuja. <laughs> Wuja cię pobuja, nie ma chuja na wuja.
Wujo pobuja. Ty, fajna!
Widzisz, wiedziałem w ciemno, kurwa, a ciasna jakaś.
Bo ja ci emeczki brałam.
Wyglądam, jakbym wolał chłopaków niż dziewczyny.
Bo wolisz. Fajnie, fajnie wyglądasz.
Git?
Git. Tylko rozepnij jeszcze ten dolny guziczek.
Ale wąska jakaś kurwa. A co to MK?
Tak, wszystkie to są emki.
Serio? Ale tamte są większe MK. A ta jest...
Fajna! Nawet nie... Zarąbista!
Nie mogę się na B.
Sztos. Prawda, widzowie? Powiedzcie, że sztos.
Pokaz mody. Dobra, tej nie przymierzyłem, więc teraz ją przymierzyłem. Ta mi przyniosła nagle, ile? Z 7 koszulek naraz. Mówię, przymierzyłem 3. Dobra, reszta będzie też dobra. <laughs> Bo jak ciśnie, kurwa, się nie mieści. Zobacz, co tu się dzieje, człowieku, kurwa. Zobacz, kurwa, rozrywa się. Za mała. <laughs> To będzie git, bo to ta sama co wszystkie.
Kolejna. Bardzo ładna.
Haul zakupowy z Niki.
Bardzo ładna.
No spoko, jakiś taki wzorek.
Nie mierzyłeś?
Chyba nie.
Na promce była.
Tamtą tylko...
35.
To nawet nie szkoda. Serio, takie tanie te ciuchy były? Ale ile ich jest?
No bo tyle ich masz, to tyle zapłaciłeś, ale to nie jest jakieś, ja nie wiadomo, po 200 zł koszulka. O skiety, jeszcze ci w ostatniej sekundzie wrzuciła po skiety, bo długie.
A to krótkie jeszcze. Jakie one długie?
Podkolanówki.
Aha, długie, no. Bo są zgięte w pół. Myślałem, <laughs> że to takie krótkie. To taka moda jest teraz.
Firanka tam już się robi.
Rozumiesz, że to jest taka moda, że teraz...
Od razu je wywalasz.
Zobacz, tak jak w spodniach są takie o rzeczy, to w skarpetkach są takie o rzeczy, bo taka jest moda teraz.
Zobacz, jakie one są skulkowane.
Rozumiesz?
O, taka fajna
To mierzyłem akurat.
firaneczka na wakacje, jakieś lato.
Czapka, zobacz, to nie widziałaś, ale dorzuciłem to przy kasie, bo 15 zł kosztowało. Utnij metkę.
Wyglądasz, jakbyśmy się cofnęli do 2016.
Bo się cofamy. Moda się cofa, pamiętaj.
Tylko troszeczkę bardziej na czoło to daj. O.
I ciepło w ucho.
<laughs> Słodko! Wyglądasz jak taki chłopak z Aska. Ask FM.
Co? Nie spodziewałem się. <laughs> Bo my na Asku kiedyś z Julią byliśmy gwiazdami.
Mhm.
Spodzień.
Spodzień.
Spodzień, modzień.
Skinny.
Tyle ciuchów, ja pierciu, widzowie. Cała szafa zapełniona. Tyle mi wystarczy już do końca życia. Tamte mogę wyrzucić.
On ma jeszcze ciuchy z gimnazjum.
To co?
Więc te będą na kolejne 10 lat.
Jakie gimnazjum? Nie gimnazjum! <coughs> Z zawodówki.
No faktycznie 2 lata różnicy.
No to dużo.
Kolejne skinny jeans.
Wąskie rury. Eleganckie tego. Ej, ej. Fajnie, będę miał w końcu ciuchy do chodzenia, widzowie, a nie cały czas w tych samych <laughs> chodzę.
Ale zarąbisty materiał. Nawet nie patrzyłam, co biorę chyba, wiesz? Spodzień jeans dresowy.
A to mierzyłem.
Bluzę do kompletu.
Bluza do spodzienia.
Ale będę nosić.
Ta.
Kolejna brązowa, tylko bez kaptura.
Bezkapturnik pospolity. I do szafy, i do szafy, i do szafy.
Tylko jasna. O, ta jest super sztos.
Super sztos. I do szafy. Ale będę miał stylowy, widzowie, na każdy film.
Wiem.
Tyle ciuchów. Tyle ciuchów kupiłem.
Moi drodzy, gwóźdź programu, bo nie byłoby się zakupy, gdybym nie kupiła czegoś sobie.
Adix?
Wiecie, że teraz mam fazę na brązowy, jak można zauważyć.
Ale ja nie mam.
Zapasowe sznurówki?
A bo tam nie ma sznurówek po prostu.
Mogę sobie założyć beżowe?
Jeden do jednego buta.
Zobacz.
Styl. Fajne.
Piękne.
A nie kupiłem butów, bo mi się żadne nie podobały, a mam plan co do butów.
Więc ja sobie kupiłam buty.
Ten co Nikola sobie kupiła. Ja nic nie znalazłem. Ja bym chciał mieć dwa inne buty po prostu, ale z tego samego modelu. Dwa inne kolory z tego samego modelu. Żeby mieć na przykład biały i czarny. Chcę tak zrobić. Petarda.
Piękne są.
Superanckie, eleganckie. Supi. Dobra, drodzy widzowie, kończymy ten film. Zrobiliśmy zakupki, przygotowaliśmy Mustanga. No nie do końca, bo jeszcze trochę go czeka warsztatów i wszystkiego, ale to już mam na to 3 miesiące czasu, już poumawiałem wszystko, więc zrobimy. Chyba myślę, że ściągniemy złotą folię, bo to taki trochę mój znak i ta folia już jest taka tam, nie wiem, ona strasznie szybko się zużywa, więc nie chciałbym, żeby ktoś też miał koszta, więc zrobimy całego niebieskiego, ale za to coś fajnego zrobimy do tego w tym Mustangu. Coś się znowuż zmieni! Tak, ale to w przyszłych odcinkach, więc oglądajcie wszystkie odcineczki, bo nie zawsze będzie to na miniaturce, a widzicie. Łapeczka w górę, subik i oglądajcie kolejne poprzednie filmy. Elo!